Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zajmiemy się Waszym przyszłym partnerem, czyli jego osobowością, jego cechami charakteru, czyli dowiemy się jako osobowość, jakie cechy charakteru posiada wasz przyszły partner bądź partnerka. Jeżeli jesteście mężczyznami. Kochani, jeżeli chodzi o waszego przyszłego partnera, to jest to ktoś bardzo rodzinny, ktoś, kto ma jakieś wartości rodzinne. Możliwe, że jest to ktoś, kto myśli o założeniu rodziny, kto chce założyć rodzinę. Całkiem możliwe, że ta osoba ma już rodzinę. Niewykluczone, że ta osoba ma już jakąś rodzinę. Jest to ktoś, kto został zraniony, ktoś, kto ma złamane serce, kto cierpi z powodu złamanego serca. Prawdopodobnie ta osoba tutaj została zraniona przez kogoś bliskiego i on jest na etapie tu uleczania swoich ran, tutaj wychodzenia z tego bólu i cierpienia, tutaj pokonywania tego bólu i cierpienia. No właśnie, on tu doświadczył czegoś trudnego, czegoś bolesnego, co niewątpliwie tutaj Złamało mu serce. Całkiem możliwe, że on tu walczy ze swoim bólem i cierpieniem, co wcale nie jest łatwe, czyli tutaj mierzy się z jakimiś trudnościami. Tak jak mówię, on tutaj odczuwa potworny ból i cierpienie. Tutaj został bardzo głęboko, on został bardzo głęboko zraniony. Kolokwialnie mówiąc, ktoś mu wbił nóż w plecy. Możliwe, że ktoś go zawiódł, zdradził, oszukał. Kochani, to jest ktoś, kto być może na nowo tutaj otwiera swoje serce na nową miłość, czyli to jest ktoś, kto ma za sobą jakieś trudne relacje, trudne związki, które tak naprawdę uczuciowe, emocjonalne, które złamały mu serce. On się musiał uporać tutaj z własnym bólem i cierpieniem. Niewątpliwie jemu jest ciężko, jemu jest trudno, tutaj jemu jest ciężko na sercu. No właśnie, całkiem możliwe, że na jego sercu tutaj spoczywa jakiś ciężar, coś, co sprawia, że jemu jest trudno, jemu jest ciężko. On jest wyczerpany, być może jakąś walką tutaj z bólem i cierpieniem, z trudnościami i on musi się zregenerować, on musi odzyskać tutaj niewątpliwie utracone siły. On odkrywa Coś nowego, no właśnie, możliwe, że on też odkrył, że ta nowa relacja, na którą on się otwiera, bądź już się otworzył, może uleczyć jego rany, które pochodzą z jego poprzednich, być może związków, tutaj relacji z innymi osobami. No właśnie, on też odkrył, że ten proces uleczania to jest proces długotrwały, który wymaga czasu i cierpliwości, że ten ból, który on odczuwa, tutaj ból emocjonalny, uczuciowy, on nie zniknie od tak sobie. Tutaj potrzeba czasu i potrzeba tutaj cierpliwości, żeby on mógł uleczyć swoje rany. Tutaj potrzebna jest jakaś rozmowa, no właśnie. Ja mam wrażenie, że mu przekazaliście swoje uczucia, być może tutaj nawiązaliście z nim kontakt i teraz czekacie, jak on zareaguje tutaj na wasze uczucia, jak odpowie tu na przekaz tutaj waszych uczuć, tutaj waszej miłości, którą mu przekazaliście, czy też przekazałyście. Możliwe, że on nie odpowiada tutaj na wasze uczucia, na was przekaz, tutaj na waszą komunikację, ponieważ on nie dlatego, że on nie chce, ale on potrzebuje czasu, żeby się zregenerować, tutaj odzyskać siły.
I też potrzebuje czasu, bo on walczy ze swoim bólem i cierpieniem i on potrzebuje też czasu, żeby uwolnić się od tego bólu i cierpienia. Tutaj być może uleczyć swoje rany, swoje złamane serce. Jeżeli on tutaj będzie walczył z tym bólem i cierpieniem, to on odniesie sukces. Całkiem możliwe, że on zostanie tutaj przebudzony. No właśnie, tutaj nastąpi jakieś przebudzenie. Wy go przebudzicie tutaj z jakiegoś snu, no właśnie, bo on był pogrążony tutaj w bardzo głębokim śnie, tutaj spał i wy go wyrwiecie z tego snu. Was połączy miłość, którą będziecie tworzyć, tutaj budować razem. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy czekacie na jego odpowiedź i jesteście przygotowani zarówno na przyjęcie przez niego waszej miłości, jak i odrzucenie tej miłości, czyli tak naprawdę wy jesteście przygotowani tutaj na wszystko. Ja mam wrażenie, że to, czy on przyjmie tutaj wasze uczucia, czy też odpowie tutaj na wasze uczucia, tutaj na waszą miłość, to zależy tylko i wyłącznie od niego, bo to jest jego własny, osobisty wybór. No już czegoś się dowiedzieliśmy o tych naszych partnerach, że to jest ktoś, kto ma za sobą jakieś trudne Bolesne przejścia. To jest ktoś, kto jest w trakcie tutaj uleczania swoich ran. Ten proces wciąż trwa i on będzie jeszcze jakiś czas potrwa, bo to jest długotrwały proces, który wymaga czasu. Mam wrażenie, że jest to ktoś, do kogo się odezwaliście, z kim nawiązaliście jakiś kontakt, tutaj jakąś komunikację. Być może też ktoś, komu przekazaliście, tutaj wyznaliście swoje uczucia. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat Waszego przyszłego partnera, to zapraszam Was na czytania indywidualne. W sprawie czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną bezpośrednio mailowo. Maila znajdziecie pod spodem w opisie, praktycznie pod każdym moim czytaniem. Kochani, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Dziękuję Wam również za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu.